Fox Rd 13 zarządza penetrację terenu. Chujmaj, jak się to pasta nazywa? Pasta sojowa, ale sojową robimy? No właśnie, bo tam to była jakaś chujmej. Sępio, ale wysępiliśmy to ostatnio gdzieś chyba w Lidlu. Były jedną sojową, jedną taką paprykową. Pasta Gohuyang, bardzo popularna. Hot paper paste. No i dzisiaj będziemy z Gohuyang coś robili. Jest tu taki mały przepis, jak to zrobić. I ja jeszcze mam puszeczki takie z tak, za, z tak zwanymi sidecami z Korei, które jeszcze przywoziłem będąc tam osobiście, jak jeszcze, jeszcze się dało nie wiem, gdzie one są. Na szczęście się jeszcze nie przeterminowały. Ale to są tak zwane sajcy. Tam ta przewodniczka nam mówiła, przywieźcie sobie. Znaczy przystawki, o. I co ty ty czytałaś? To, co to jest? Coś jest w sojowym sosie w każdym bądź razie. Liście czosnkowe. gdzie tu było napisane? Ja tu po koreańsku głównie widzę. Nie. Dziki czosn liście dzikiego czosnku w sosie sojowym no. a tu y liście perilli w sosie sojowym liście perilli, a co to jest perilla? nie wiem, no, to jest perilla a, mamy liście perilli także Gochujan, liście perilli i liście dzikiego cząstku. czosnku to podobno jest fajne do mięsa, a to będziemy robili z kurczakiem zobaczymy co nam wyjdzie z pasty Gochujan. przyszła cytryna, zjadła śniadanie kto zjadł śniadanie pysne? Ale wzusek pełny już. Tak, piesek najedzony, teraz my będziemy się najpierw. Cytryna zawsze je pierwsze. pierwsza. Z tą Gochujan będzie chicken. Tak zwany kurczak. Po koreańsku nie wiem jak. Ale na pewno ktoś napisze w komentarzu. Pytanie do ciebie. Czy jest z nami kurczak w paście Gochujan? Gochu Nowe słowo dnia. Powtarzaj gochujan. Koncentrat pomidorowy, ale tak. Ciekaw jestem czy z pasty gohujan da się zrobić te takie do tych plusków ryżowych, ten dip taki, pamiętasz taki przywoziłem z Korei Dobry? Tak. Zachciało mi się go, zaraz sobie poszukam w internecie. Pluski się nazywają topoki. Tupoki? Topoki? Topoki. Te, te też inaczej tutaj w tym i teraz trzeba się dowiedzieć czy one powstają z pasty Gochujan, czy nie, to mnie interesuje. Bo mamy posty, no zajebiste są, no jak sobie jej przypomnę, to już mi się ich zachciało Ten dzisiej... Dzisiaj jest plan. I widzicie, jest taka pasta Gochujan, bo to jest półkilowa, ja też je z Korei przywoziłem. Nie, nie wiem, czy nie mamy jeszcze gdzieś takiej paczki tej pasty Gochujan. Tylko takiej wielkiej, wielkiej tej. Trzeba by tam yy, przebadać, muszę zobaczyć, jak się robi sos do tych klusek. Potrzebujemy dwie łyżki wina do tego zajzajeru. Leje lewą ręką, także może się okazać, że będą trzy. No, super. Wiem, więcej wina zawsze to super. Jest. Dobra. Mamy do tego troszkę cebulki i idzie na 100 To jest kurczak pasta guchujan, dwie łyżki wina i jeszcze wchodzi cebula i dwie do Dwie łyżki wina, no. dwie łyżki mielonego cząstku, jedna łyżka chili. I idzie do tego jeszcze mała cebulka i później to idzie na patelnię z olejem. No i, I smażymy. O, widzisz? Yy, ten sos do tych klusek się robi właśnie z pasty gochujang. Dlatego mi się to tak otworzyła ta klapka w głowie. Wiesz, będzie potrzeba tak jedna cebula, dwie marchewki, dwa jajka, szczypiorek, trzy ząbki czosnku, łyżka cukru, łyżka sosu sojowego, jedna łyżka gochujang, pasta, czyli jedna łyżka gochujang płatki, czyli jedna saszetka japońskiego dashi no moto Cokolwiek to jest. Dashi no moto. czyli coś nie na motorze. To no dużo strasznie tych składników, żeby zrobić ten sosik. Poszukam gotowce. Są gotowce. I to mi się podoba. Dodaj do koszyka. Kurde, no nie mieszcza się w 40 zł, To za lipa. Tak, informacyjnie, to nadal się świeci kontrolka, a samochód dalej jeździ więc klasyczna polska technologia. A czy tutaj jest ja sobie dziurę wywiercę? Ale chodź. Robię update taki, bo ja tu takie urządzenie na zimową porę. O i zarąbiście, jako za duża, za długa ta rura. Zróbmy ją powiedzmy taką. po co taka długa, nie? To. A skąd taki no miałeś wężyk? Wążek był w zestawie. Do tak zwany osuszacz powietrza z po funkcją prania. Kasandra stwierdziła, że tak zajebistego urządzenia to w życiu nie widziała, bo się okazuje, że można trzy prania w dzień zrobić bez suszarki takiej wiecie dodatkowej. Bo nie chce mi się nigdy wyszarpywać tego dziadostwa, a że on jest z pompką, to automatycznie jak odsącza tą wilgoć to może ją wypompowywać na zewnątrz, ale też nie będę wiercił dziur w oknach tak więc stwierdziłem, że zrobię opcję wężyk do tego jak to się nazywa karnisterka popłynie po do, do do spryskiwaczy i ze, na test testhubie był test polecam, się okazało, że jest zajebiste urządzenie wziąłem sobie automatyczną wysyłkę paczkomatem i jak się ma jedną paczkę, to jest nawet zajebista sprawa, że nie trzeba żadnych kwitków, nalepek i tak dalej. Ale jak macie 10 paczek, to już jest problem, bo musicie wiedzieć, która paczka do którego kwitka. No chyba, że wszystko jest takiego samego w paczkach, a jak nie jest takie samo... No... Wygodnie z aplikacji. Przemacerowało się tam, w tym i teraz to będzie z tym, tym kurczakiem się... No że sobie bardziej takie wodniste powiem smażemy. Smażymy. Smażymy. A pewnie... Tak wygląda dziki czosnek. A tak wygląda, jak to się nazywało? Perilla. O, perilla to jest perilla. To jest czosnek dziki. E, I będziemy eksperymentować z ryżem, z dwoma rodzajami makaranu, bo nie wiemy, z czym to będzie najlepiej smakowało. Tak więc, jeszcze można by powiedzieć, że nie jest do końca wybrany przepis. Ale robimy eksperyment, z czym się będzie najlepiej, no, komponowało. Gochujang chicken jest. Tak naprawdę on powinien być zjedzony tak jak jest, nie, czyli jecie sobie kurczak i z niczym, po prostu kurczak jest z pastą gohujan, ale myśmy wymyślili, że trochę to będzie za mało dla nas, poza tym po polsku to trzeba by z z makaronem jeszcze można było kartofle zrobić, też by było dobre chyba z takimi gnieconymi kartoflami, tak, więc będziemy miksować ryże, dwa razy daję makaronu, plus te siderki. Myślisz, że ten makaron przejdzie? No daj trochę, no. Bo dobrze, jakby się tą pastą gochujan nasycił. No, taki będzie plan pierwszy. Kurczak z tym. A, tarzan. Nie mamy. No właśnie. Zaraz zgłoszę to do prokuratury. Teraz z makaronem. Trochę sosu sojowego, ale niewiele, żeby nie zasłone było. I kolendra. Bardzo fajne. Po pierwsze, uwaga. Jeżeli ktoś nie lubi pikantnego, to niech uważa, bo będzie płakał koreańskimi łzami. Bo pasta gochujan. Jest odczuwalnie pikantna. Kasandra, jak oceniasz w skali 1 do 10? Co? Pikantność? Yy, 5. 5, no. Ale czuję się. Jest, tak jest. przeciętnie pikantne, jak na polskie standardy. Ale nie tak jak zupa. Nie tak jak zupa, no. Moim zdaniem jeszcze. Nawet fajne, powiem szczerze. Gołchujan się spisuje w tej opcji. Opcja ryżowa. Tutaj nie dodawałem już sojowego sosu. Za to kolendry trochę dodaję, bo to... Ja wiem, że niektórzy nie lubią, ale tutaj idealnie się ta kolendra z tym wszystkim uzupełnia. I też jest ok z ryżem. Nawet nie wiem, nie wiem którą bym preferował wersję, czy z makaronem, czy z ryżem. I do tego wziąłem sobie te liście, które słuchajcie, no, cząstku Was? dzikiego. I powiem szczerze, że są nawet fajne. Takie w tej zalewie są. Naprawdę niezłe. Zaskakująco niezłe. Perilla trochę inaczej wygląda. Nie wiem jeszcze, jak smakuje. O, perilla nie. Perilla ci nie smakuje. Nie, mi. Ten czosnek jestem w stanie ogarnąć. widzicie, jest tu tak zapakowany w dziwny sposób. Są to te łodyżki. I są zawinięte. Z ryżem, fajnie. Z ryżem, fajnie, nie? Tak, z ryżem. I tu panu są panu. te. No, zdecydowanie bardziej preferuję czosnek niż perillę. Nie wiem, co to jest perilla. Pewnie jakaś kapusta. Ale nie za specjalnie. Ostatnia opcja. Gochujan, kurczak. Z makaronem takim chow mein i z delikatną nutką sosu, soja sosy, czyli sosu sojowego. Tyle żeśmy mniej więcej zużyli. No tak, o, o, określam to na 40% tego pudełka, 180 gram. Faktycznie czuć pikantność, pozycja jest zajebiście fajna. Ja nie mam preferencji czy ryż, czy makaron, bo dwie opcje mi smakują. Kassandra preferuje, preferuje z ryżem. Tak? Ale ogólnie pasta gochujan zostaje z nami na dłużej. E, to na pewno nie zostaje z nami na dłużej. I tego też nie zamówię po raz kolejny. Spróbowałem, testowałem, ale nie jest to taki mój super fajny smak. Tyle dzisiaj z koreańskiego obiadu. I nie wiem, jak jest po koreańsku. Do widzenia. Ale pamiętam, jak jest po koreańsku. To toaleta. Hajangszy. Ten, kto sobie ma przypomnieć o hajangszy, to sobie przypomni. Jesteśmy jeszcze przy tych koreańskich sprawach, to polecam koreańską serię z Przemysławem, jak żeśmy jedli jedwabniki, no Przemysław się posunął dalej, jeśli chodzi o swoje kulinarne przygody, ale to czas obejrzeć koreańską serię. Fajnie było, zapraszam.